Cześć. Dzisiaj temat stary jak świat, ale ciągle aktualny. Filtracja mechaniczna. To najprostszy rodzaj filtracji w akwarium. Nawet stawiając nowy zbiornik, jeśli kupujemy filtr, chociażby najprostszy na samej gąbce, ale może to być również filtr do, z takim dodatkowym pojemnikiem na ceramikę, może to być filtr kubełkowy, kaskadowy. Zawsze mamy filtrację mechaniczną. Na biologiczną musimy nieco poczekać. To omówię w jakimś tam innym kolejnym filmiku. O co chodzi? Po co nam w ogóle filtracja mechaniczna? Przede wszystkim po to, żeby pozbyć się, odfiltrować te wszystkie farfocle i drobinki pływające, unoszące się w toni wodnej w akwarium. Zarówno grubsze, jak i drobnice, a czasami nawet taką, taki pyłek wręcz niewidoczny dla nas, dla ludzkiego oka, ale dający negatywny efekt takiego jakby braku przejrzystości, braku, braku klarowności wody. Ten pyłek powoduje taką mętność, że niby wszystko wygląda w porządku, niby woda jest czysta, ale brakuje tego czegoś, tego ostatniego szlifu. Czyli chodzi o to, żeby pozbyć się wszystkiego, co psuje wygląd naszego akwarium. I właśnie tu możemy wspomóc się filtracją mechaniczną. I mamy do wyboru media filtracyjne wielokrotnego użytku, czyli wiadomo, gąbki, które można na przykład płukać. Gąbka również się skończy po jakimś czasie i trzeba będzie ją wymienić. Po prostu tak jakby skruszeje, pozatyka się tak tymi drobinkami, tymi wszystkimi zanieczyszczeniami, które przez nią przechodzą, że zacznie znacznie szybciej się zatykać, straci elastyczność, straci swoje właściwości, nie będzie już tak skuteczna jak gąbka nowa. Oczywiście nie tak od razu, to trwa kilka miesięcy, być może nawet czasami rok, ale w końcu gąbka też się skończy, też trzeba będzie ją wymienić. Na jej żywotność i na skuteczność filtracji ma wpływ gęstość gąbki. Te gęste i bardzo gęste zbierają lepiej zanieczyszczenia, ale szybciej, dużo szybciej się zapychają i odwrotnie. Te mniej gęste wytrzymają znacznie dłużej, ale nie odfiltrują nam wszystkiego tak dokładnie, jakbyśmy chcieli. No wniosek jest prosty, najlepiej mieć oba rodzaje gąbek. Teoretycznie filtry wyłącznie gąbkowe przeznaczone są do niewielkich zbiorników i najczęściej są to filtry wewnętrzne. Ja u siebie w akwarium spróbowałem jakiś czas temu, mam akwarium trzysta litrów, spróbowałem jakiś czas temu właśnie, czy to akwarium będzie działać, czy da radę na samej gąbce. Na filtrze Aquaela Turbo dwa tysiące, bez pojemnika z ceramiką, na samej gąbce. No i słuchajcie, da radę. To oczywiste, akwarium żyło, akwarium funkcjonowało, wszystko było ok. Znaczy nie do końca wszystko było ok, bo nigdy nie udało mi się osiągnąć takiej klarowności, takiej przejrzystości wody, na jaką liczyłem. Woda była czysta, ale brakowało tego czegoś. Brakowało, no, według mojego gustu oczekiwałem więcej. Filtr działał, wszystko było ok. Fakt, musiałem go na początku co dwa tygodnie, później już co tydzień, a na końcu nawet dwa razy w tygodniu, jak kończyła się gąbka, musiałem go po prostu y, czyścić, wyjąć gąbkę, przemyć, więc jest to dodatkowy kłopot, dodatkowa robota i moim zdaniem nawet trzysta litrów na jednym gąbkowym filtrze da radę, będzie działać. Ale nie liczcie na cuda, jeśli chodzi o klarowność i przejrzystość wody. Oczywiście nie stosowałem żadnych chemicznych uzdatniaczy, żadnych pre- preparatów do klarowania wody i tak dalej. Mówię o czystej, zwykłej filtracji mechanicznej. Akwarium będzie żyło, ale cudów nie będzie. Takie jest moje zdanie, takie jest moje doświadczenie. Jeżeli macie inne, piszcie w komentarzach. Każdy filtr mechaniczny, nawet zwykła gąbka, po kilkunastu dniach stanie się również filtrem biologicznym. Po prostu zasiedlą się tam i namnożą bakterie. To oczywiście bardzo dobrze, ale czyszcząc, płucząc takie gąbki, musimy po prostu pamiętać, żeby robić to najlepiej w wodzie odlanej z akwarium, a po drugie, żeby nie zostawiać takiej gąbki na stole czy, nie wiem, w zlewie na czas prac porządkowych w zbiorniku. Krótko mówiąc, żeby nie dopuścić do jej wyschnięcia, no bo no, zabijemy w ten sposób te bakterie, które zdążyły już tam zamieszkać. Oprócz gąbek, często stosowanymi mediami filtracyjnymi wielokrotnego użytku jest na przykład wata filtracyjna. Tak, tak, nie każda wata jest jednorazowa. Są też y, takie, które z powodzeniem można wielokrotnie płukać, a one nadal zachowają swoje własności filtracyjne. Y, jak długo? No, no przez kilka miesięcy, więc są, jak, jakby nie patrzeć, wielokrotnego użytku. Y, wata taka jest skutecz-, skuteczniejsza od gąbki, jeżeli chodzi o odfiltrowanie tych najmniejszych, tych mikroskopijnych, niewidocznych gołym okiem zanieczyszczeń psujących wygląd naszego akwarium. Jeżeli chodzi o media filtracyjne wielokrotnego użytku, to Ograniczę się w tym filmiku tylko do gąbek i, i właśnie waty. Są oczywiście jeszcze inne, jak na przykład sita czy siatki, ale stosowane są znacznie rzadziej i znacznie i najczęściej jako element wyposażenia filtrów kubełkowych, a nie wewnętrznych. Więc w tym filmiku je pominę. Tu chodzi o taką najprostszą filtrację mechaniczną. Drugą grupą filtracji mechanicznej stanowią, stanowią media jednorazowe, jednokrotnego użytku. Czyli takie, których nie płuczemy, nie czyścimy, tylko po tym jak, jak je wykorzystamy, wyrzucamy, zastępujemy nowymi. Tu oczywiście na pierwszym miejscu jest wata filtracyjna, z tym, że są, jest to innego rodzaju wata filtracyjna niż ta wielokrotnego użytku, więc to nie jest pomyłka. Skuteczność filtracji i możliwości wyłapywania tych, tych zanieczyszczeń różnej wielkości, tych również drobnych, zależy głównie w przypadku waty od tego, jak dużo takiej waty upchamy w pojemniku, jak mocno ją upchamy. Im mocniej, tym oczywiście będzie w stanie wychwycić więcej i drobniejsze zanieczyszczenia, ale też jednocześnie bardziej spowolni przepływ wody przez filtr, czyli przez siebie, i tym szybciej się zapcha. Ogólnie waty, opinie na temat waty są bardzo dobre. Jest najtańsza, bardzo popularna, a jednocześnie wysoko skuteczna. Są ogólnie dostępne, uniwersalne, nazwijmy to, waty, ale są też specjalistyczne produkty firm tam Fluval czy J B L, chyba także Aquaela, które to firmy oferują różnego rodzaju włókniny filtracyjne. One są głównie dedykowane do, do filtrów danego producenta, ale niekoniecznie. Możemy je użyć również do każdego innego e, filtra. Te wszystkie waty i włókniny jednokrotnego, jednorazowego użytku zapychają się szybko lub bardzo szybko. Najczęściej to jest dzień, góra dwa i trzeba je wymienić, wyrzucić, yy, dać nowe. Ale tak naprawdę o to chodzi, bo to, że się szybko zapychają, to znaczy, że robią to, czego oczekujemy, czyli odfiltrowują nam zanieczyszczenia z wody w akwarium, czyli po to je właśnie stosujemy.
Jest jeszcze jeden, co najmniej jeden, ale jeden według mnie ciekawy i bardzo skuteczny rodzaj filtracji mechanicznej. Myślę tu o filtrze piaskowym. Znacie? Znacznie mniej popularny, znacznie droższy, ale naprawdę ciekawy. Ale to temat na pewnie któryś tam kolejny mój fil- film. <laughs> Chciałem powiedzieć filtr. Dzięki, cześć.